Cześć, ja jestem Biaula i w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Alien Isolation. Słyszałam dużo o tej grze i to jest podobno naprawdę bardzo dobra gra typu horror, a jako iż mój content jest taki trochę horrorowy, to będziemy w to grać i myślę, że to był dobry wybór, więc kliknijmy obcy, izolacja, zacznij grę. I dobra, weźmy sobie, nie grałam w to jeszcze, więc nie wiem, co tu mnie będzie czekać, więc weźmy sobie niski, ok? Niski sobie weźmy. Czy na pewno chcesz zacząć nową grę? Dobra, tak. Tak, dobra, to musi być ledwo widoczne, a to musi być niewidoczne. Czyli tak jest git. I dobra, zaczynamy. Bramy krótkiego zasięgu są używane... Co? Aha, bo to się zmieniło. Dobra. Dobra. No, halo, halo, co tu się dzieje? Halo, halo. Dobra.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting.
Czy mamy tu napisy? Chyba tak.
The other members of the crew:
Chyba wam włączyłam napisy, ale nie wiem.
Kane, Lambert, Parker.
Dobra, to pomijamy, bo to jest jakiś taki wstęp tam.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother.
W dupie go ma.
We think we may have found her, Amanda.
No, jednak nie.
A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility.
I know what it is.
Użyła się na niego.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out.
We.
Me and another exec. And you, if you're willing.
Nie, ona z nim nie pójdzie. Może.
Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
Ona jest zła czy smutna? Albo i to, i to.
I know why you're working in the region where she went missing.
Chcę ją znaleźć, co?
You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Ale na jej presję wywiera? No chyba się trochę wkurzyła. Była zawiedziona i wszystko naraz. Tak wyglądała przynajmniej. Dobra. O, co my robimy? Gdzie my jesteśmy? To był jej sen? Czy wspomnienie? Obudziliśmy się chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wstajemy. Kulturalnie. No dobra, i to jest nasze łóżko. No dobra, trzeba się zalogować. I zobaczyć, czy mamy włączone napisy, opcje. Gra. Układ sterowania, nie, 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 nie. Dźwięk chyba, w takim razie napisy wyłączone. No dobra, włączmy sobie napisy, żeby było łatwiej dla widzów, co nie ogarniają angielskiego zbytnio. I nie mówię tego złośliwie, żeby nie było. Dobra, chodźmy tutaj. Nie wiem, co tutaj jest, ale chodźmy w pierwsze lepsze drzwi. Ale fajny robot. Co robi tak? A, tu się zapisuje grę. Dobra, zapiszmy sobie grę. Czy na pewno chcesz napisać istniejący zapis z gry? Tak, chcę. No dobra, i co my tu mamy? Co to jest? Coś mogę tu kliknąć. Aha. Mogę to włączyć i wyłączyć. Ubierz się, dobra. Chyba to mieliśmy zrobić od początku, właśnie się ubrać. Cel osiągnięty, ubierz się. Co dalej? A, prysznic. Nie, nie chcę prysznica. Zaloguj się. Zapis katastrofy. Varline? Nie wiem, jak się czyta, okej. Szukasz oficera nawigacyjnego, masz znajomego, który stracił statek i szuka pracy. Ręcząc za niego, ma solidne papiery. Stara śpiewka. Korpopijawki zaproponowały niższą stawkę i podprowadziły mu klientów. Małym firmom jest coraz trudniej zdobyć kontrakt. Ostatnio się zastanawiam, czy się nie wycofać, póki jeszcze mam co sprzedać. Rozumiem, że u ciebie wszystko w porządku. W domu powiedzieli mi, że właśnie wyleciałaś. Stacja Sewastopol. Co za nora. Ale nic to podobno Weyland Yutani dobrze płaci. Nie wiem, kto to. Powodzenia. Mam nadzieję, że się im nie dasz. Pogadamy, jak wrócisz, Blaine. Wszystko? Wszystko. Tu mamy mapę. Tak jakby pod tabem. Pod tabem mamy mapę. Tak. Tutaj mamy rozmawiać z Taylor, porozmawiać z Samuelem. Dobra. Czyli musimy z nimi wszystkim porozmawiać. To my jesteśmy tutaj. Tak, musimy wyjść tędy i iść w tą stronę. Dobra. Tak. Nie, nie ta strona, nieważne. Czy my tu możemy biegać? Dobre pytanie. Bo zazwyczaj to się shiftem biega. Tu byliśmy przed chwilą, przed sekundą to byliśmy, no. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Nie wiem, to jest jakieś dziwne miejsce. Dobra, gdzie my mamy teraz iść? Tutaj chyba. Tak, tutaj. Na wprost. C02. Tu jest chyba ten Samuel. Chyba, tak mi się wydaje. Siema mordo.
Ah, Ripley.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class. A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler.
Taylor wstała pewnie.
Hypersleep may have been punishing for her.
Haven't seen her. I'll go check on her.
Pójdę sprawdzić. Dobra, musimy iść teraz do Taylor. Taylor jest tutaj. Tu i w lewo, dobra. Czyli tu i w lewo. O Jezu. Dobra, nie spodziewałam się, że tak się światło zapalą dziwnie. Dobra. Tu jest chyba Taylor. Chyba Taylor.
Taylor, good morning.
O.
Ripley, it's certainly not good, and I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors.
A moi przełożeni, jak zginiesz, to będą przełożeni dopiero.
I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for 15 years and you...
It's okay. We'll both get what we want, right?
Nie wiem, nie, raczej nie.
Have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
Rozmawiałam z nim przed chwilą.
Porozmawiaj z Taylor, cel osiągnięty. Tutaj, aha, idź na mostek po odprawie.
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station.
Looks like we're up.
O, udostępnienie. Nazwa, nie będę tego czytać. Torrens. Statek gwiezdny klasy M. Kapitan Vareline Dime. Nawigator, oficer komunikacyjny Connor William. Właściciel, zleceniodawca. Transport dla zespołów Weyland Yutani z misją pozyskania materiałów ze stacji Sewastopol. Chyba tak to się czyta. Ekipa składa się z trzech pracowników. W. Samuels, C. Ripley, A. Taylor N. Po prostu. Pasażerowie Samuels, Christopher Ripley, nie wiem. Amanda, Taylor, Nina. Liczba pokładów 2. Liczba załogantów 2. Antena łączności międzygwiezdnej, komora hiperstazy dalekiego zasięgu. Holownik przerobiony na transportowiec, statek pasażerski, wyposażony w wysięgnik przemysłowy. Czyli nic ciekawego, czyli musimy iść na odprawę teraz. Idźmy na odprawę, a co tutaj jest? Uuu. Czyli można tutaj przeszukiwać, dobra. Znajdź plany, które pozwolą ci coś tam zrobić.
Hope you all had a restful journey.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out.
Rutyna.
Connor, how are we doing?
SMG loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing documents?
You can watch the approach on the monitors.
Weź dokumentację odprawy. Nasz cel. Gdzie jest nasza dokumentacja odprawy? Halo. Tutaj prawdopodobnie. Dobra. Przebudzenie. Zadanie ukończone.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Sewastopol.
Is that damage?
Dobra.
Looks like damage.
Punch up 74, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV 7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying 3 passengers on a Weyland.
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
A, coś tam nie działa.
Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens.
Coś się powtórzenie, ale on pewnie już nie żyje.
Say again?
Słyszałam tam Alien, słyszałam. Pomiędzy tymi słowami słyszałam, okej.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster.
Ale stroje mają kombinezy zarąbiste.
I can only keep the Torrens in transit for 24 hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you.
Wszyscy obsrani tacy tutaj. Się nie dziwię. Dobra. Fajna obudowa VR-a nasza.
Depressurizing. Fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
No, wygląda potężnie.
Fuck happened here?
Tu się mogło dużo rzeczy stać.
My God, Ripley. You're doing good, Taylor.
O cholera.
Just keep moving!
Ja pierdzielę. I w przestrzeń kosmiczną wszyscy wypadli. A gdzie tamci? Wylecieli w przestrzeń kosmiczną, cholera. Już ich nigdy nie znajdziemy. Ale nie no. Zostać samemu na takim wielkim statku? Dobra, ładuje nam się. Ładuje się, ładuje się. Dobra. Zapisywanie gry. <laughs> O! Nie, są grę zatrzymałam. Jesteśmy gdzieś. Nie wiem dokładnie gdzie, ale... O, dobra. Tu możemy chyba zdjąć ten kombinezon i go zdejmiemy. Oczywiście. Dobra, znajdź pomoc. Cel zaktualizowany. Tu jest mapa, ale no nie mamy tutaj zbytnio dokładnego tego, bo jesteśmy pierwszy raz tutaj. A tu ciemno. Postęp w grze. Zapisuj w punktach rejestracji. O, możemy biegać. Dobra, dobrze wiedzieć. Tak, chcemy. Chcemy zapisać grę. Weź części, czyli tutaj jeszcze trzeba będzie zbierać te rzeczy. Tutaj mamy co? Dziennik. Wpis dzienników. Zaginiona osoba. Dobra, mamy tutaj dużo rzeczy. Dobra, pójdźmy tutaj. Nie, tu byliśmy przed chwilą. Przed sekundą to byliśmy. Dobra, pójdźmy w prawo taktyczne. I czy coś tutaj będzie? Okej, dobra, to było trochę straszne. Troszeczkę. Tutaj pewnie jest przejście. Tak, dobra, chodźmy tutaj, bo widać, że tutaj trzeba pójść. No, jak to się pali, to to nie jest dobry znak. Cholera. Tędy nie przejdziemy raczej. Nie mamy mapy, prawda? Nie. Czy tutaj gdzieś było inne wyjście, wejście, wyjście? Nie, tu jest do tego. No, czyli trzeba iść jakoś tędy. To pójdźmy tędy. O, bo to jest went, którym się kuca. Aha, klika się po prostu, dobra. Jesteśmy w wencie. Dobrze wiedzieć. To nie wygląda dobrze. To wygląda wręcz źle. Jakby coś nas miało teraz zeżreć, ale dobra. Kucamy C. Dobra, kucamy C. Mamy tutaj ten dziennik, czy coś takiego. I dobra, co my tu mamy? Ler uszkodzony. Czekaj, nie, jeszcze raz tu wejdź. Wejdź tu jeszcze raz.
Coś się zepsuło, ale foldery uszkodzone są. I tak. Tu nic. Dobra, trzeba przejść tędy chyba. Wow! O, spadliśmy. I życie straciliśmy przy okazji. Zobaczcie, w lewym dolnym rogu mamy życie. Trochę, trochę dupa się stanęła. Racę mamy.
Damn. This'll help.
To się przyda. Przytrzymaj Q, aby otworzyć ekwipunek. I użyj mouse, aby coś tam, coś tam. Ale nie, nie używamy teraz, nie używamy teraz. Później tego użyjemy, jak będzie nam potrzebne. Bo to by było marnowanie, a nie chcę zmarnować czegoś, co nam się przyda. R, wszystko zabieramy. I stąd spierdzielamy. Tu nic nie ma, halo. Co to jest? Opuśćcie rampę. O, tu jest ta rampa. Nic tutaj nie było więcej? Chyba nie, ale jeszcze się wrócę. Może coś tu będzie, a ja nie chcę niczego pominąć. Dobra, jednak nic nie ma tutaj. To się możemy wrócić. Przynajmniej sprawdziłam, nie? Bo mogliśmy mieć coś tutaj, aby mogła nie zauważyć i dupa by była. Trochę. To po co tutaj opuszczaliśmy to? Weź części. Dobra, idziemy na górę. Hop, hop i hop. Jesteśmy na górze, dobra. Co my tu mamy? Weź detonator. Dobra. Radio. Nic nie słychać.
Hello? Anyone here?
Wygląda na to, że nikogo nie ma. Forget FU. What? Tomorrow no help.
Zaktualizuj mapę. O, więc w ten sposób i mamy teraz mapę tutaj do tego całego. Dobra. Użyj. Mamy wciskać E. Jak mamy używać tego, to jest power, dobra. Włączone chyba. Chyba włączyliśmy. Dobra. Co my tu mamy? Osobiste. Jeśli szukasz naszej skrytki, to wiedz, że ją przyniosłam. Zostawiłeś wszystko na widoku. Każdy mógł nas okraść. Jezu, czy ty sobie zdajesz sprawę, ile wysiłku kosztowało mnie zdobycie tego wszystkiego? Towar jest schowany w jednym z magazynów. Na pewno go znajdziesz. Kod to... Zapiszę sobie kod teraz, widzowie. <clears throat> Zapiszmy sobie kod. Dobra. Szybkie cięcie i idę po kartkę. Dobra, kod na kartce zapisany, możemy czytać dalej. Nie martw się, nikt się już nie zapuszcza do terminalu. Nie po tym, co się tam stało. Poza tym kończą się nam leki i woda. Musisz coś skołować. Twoja kolej. Może w końcu się nauczysz, że musisz dbać o nasze rzeczy. Anna. Obwieszczenie zamknięcie stacji Sewastopol. Za nami długa podróż, która niestety dobiega końca. Segson Corp pragnie podziękować wszystkim, którzy pracowali przez te lata na Sewastopolu. Nie umiem tego czytać naprawdę dalej. Mamy nadzieję, że udało nam się uczynić stację lepszym miejscem. Zawsze staraliśmy się bez reszty poświęcać dobru stacji i wierzyliśmy w jej możliwości. Zapewniamy, że główny system operacyjny Apollo i androidy pomocni będą służyć Sewastopolowi do samego końca. Życzymy Wam pomyślności w Waszych przyszłych przedsięwzięciach, bo przecież Sewastopol to nie tylko stacja, ale też i ludzie. Korporacja Segson. Segson. Chyba tak się czyta. Dobra, powrót. Harris Turner, wracajcie natychmiast. Mamy nowy trop. Gdzieś w maszynowni odizolujcie terminal, wyłączcie zasilanie i nie zapomnijcie o raportach. Mają być od A do Z. Będą nam potrzebne jak solidna podkładka, kiedy to się skończy. Bez odbioru. To jest dźwięk.
Harris, Turner, get back here now. We have it tracked somewhere in engineering. Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over. Waits up.
Oni tam biegli. Dobra, zapiszmy sobie teraz grę.
Dobra. Tak. Tak, chcę zapisać. Dobra, idziemy tam, gdzie oni biegli. Bo mamy iść tutaj. Pewnie. Bo oni tam uciekali. No to idziemy za nimi raczej, nie? Dobra, zabieramy wszystko. Nie można tu uciec. Co oni tu biegli? Skąd oni tu biegli? Gdzie oni biegli? Halo? Dobra, przeszukajmy wszystko. O nie, niechcący aktywowałam racę. Ale ja niepotrzebnie zrobiłam. PM, P, PM, celuj. Dobra, ale wyjdźmy tutaj. Schylmy się, bo te kable coś... No właśnie. No właśnie. Cholera, apteczkę mamy, dobra. O, apteczkę można skołować. Apteczkę, jak ją robić? Dobra. Lewy przycisk myszy, aby skonstruować. Czyli w ten sposób konstruujemy, dobra. Enter. Enter. No i to chyba wszystko. Dobra, wyjście. Halo, klikam Q, wyjście. Dobra. Ta raca się nie wypala?
The hell happened here?
Co tu się stało? Właśnie też się zastanawiam. VDCOM. Dobra. Zamknięte drzwi. Chodźmy na górę. Sewastopol. Po co nam ta raca? Połóżmy ją tutaj.
The Torrens.
Tutaj, tutaj jesteśmy. Tu jesteśmy, ej! Tu!
Here. I'm right here.
Tu, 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 tu.
Verlaine!
Ach, skontaktuj się z Torrensem.
God damn it!
Zamknęli nas. Dobra. You always know a working Joe. Keret op. Dobra, chodźmy tutaj. Nie wiem, co tu jest, ale chodźmy tutaj. O, tu mamy zasilanie, dobra. Napierdzielamy w to E. I ostatni raz chyba? Dobra, ostatni raz to był.
Co to jest? No signal. Tutaj jest sygnał? Nie, nie ma tutaj sygnału. Uuu. Jak jasno. Tu nic chyba nie ma. A nie, tu jest czujnik. Cholera. Sewastolink. Zoe, przepraszam, ale nie musisz przychodzić w przyszłym tygodniu. Jak wiesz, sklep ma kłopoty. Od jakiegoś czasu nie mogę dłużej odpędzać wierzycieli. Do Sewastopolu po prostu już nikt nie przyjeżdża. Nie chodzi tylko o nas. Wygląda na to, że cała stacja jest pod kreską. Góra postawiła na nas krzyżyk. Sprzedadzą stację na złom. Rozmawiałem z jednym z inżynierów. Mówi, że za niedługo to ogłoszą. Mówię ci, to po to, żebyś nie rozglądał się tu za kolejną fuchą. Sewastopol jest skończony. Trzeba znaleźć coś nowego. Harper. Do wszystkich pracowników terminalu lotów kosmicznych, aby zapewnić bezpieczeństwo i zapobiec wybuchowi paniki, chciałbym wyjaśnić wszystkim potencjalnym pasażerom, że obecnie nie zaplanowano żadnych wylotów z Sewastopolu. Ponadto nie mamy dostępnych statków. Władze kolonialne badają problem i postarają się jak najszybciej podać nowe informacje. Komunikaty biura szeryfa Waste'a. Waitsa. Kurczę, zapominam, że Q się klika. Dobra, w takim razie zapiszmy sobie i byłoby to na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć!